Ale ta żywność szybko się psuje, a my Polacy wyrzucamy jej bardzo dużo. Jest ze mną Kuba Korczak, człowiek, który od lat propaguje ideę zero waste, jak to powiedzieć po polsku?
Dzień dobry.
Nie wyrzucania, nie marnowania.
Nie marnowania. Tak.
No i jest autorem projektu Raj Łąki do wynajęcia, projektu, który też jest związany z niemarnowaniem, z niewyrzucaniem i z wykorzystywaniem tego, co rośnie wokół i co można szybko i dobrze zjeść.
To prawda. Nie zagłębiając się w szczegóły, to projekt jest mocno edukacyjny i staramy się przy okazji wszystkich wydarzeń działać tak, żeby dbać o planetę.
Kuba, 42% Polaków przyznaje, że wyrzuca jedzenie. 35% mówi, że robi to regularnie kilka razy w miesiącu. Dlaczego my wywalamy tyle tego jedzenia?
No bo po pierwsze zapomnieliśmy trochę o szacunku do produktów. To jest, myślę, coś, od czego trzeba wyjść i ja podczas wszystkich spotkań warsztatowych czy szkoleń dla szefów kuchni a propos właśnie niemarnowania jedzenia opowiadam o tym, że szacunek do produktu jest rzeczą kluczową i trzeba się na chwilę zatrzymać, pomyśleć o tym, ile pracy trzeba było włożyć w to, żeby ten produkt powstał, żeby urósł, żeby został wyhodowany, żeby do nas dotarł i tak dalej, i tak dalej. Jak zdobędziemy już szacunek do produktów, to potem drugą rzeczą jest lista zakupów, z którą dobrze jest chodzić do sklepu, dlatego że bez takiej listy kupujemy zawsze dużo za dużo.
Mhm. To prawda, zawsze jest, Boże, przecież ten ser leżał w lodówce, po to go kupiłam znowu.
Mhm. Bardzo fajnym patentem jest zrobienie sobie listy produktów, które mamy w lodówce i zaznaczenie. Ja robię tak na przykład u siebie.
Jest, nie ma, jest, nie ma, jest, nie ma.
Znaczy produkty, które mam i które powinny zostać wykorzystane jako pierwsze, czyli na przykład bardziej delikatne lub też z nadchodzącą datą, mam oznaczone różnymi znaczkami śmiesznymi i wiem, że jakby od nich zaczynam projektowanie dania. Od nich muszę zacząć myślenie o tym, co zostanie przygotowane w kolejnych dniach i wtedy też pozwala mi na to właśnie taka lista, żeby kupić tylko to, co jest rzeczywiście niezbędne.
No ale ty jesteś szefem kuchni, więc jeśli ja na przykład jestem gospodynią domową, która tak gotuje, no powiedzmy sobie, chociaż ja chyba dosyć dobrze gotuję, ale no powiedzmy, no nie mam do tego jakiegoś wielkiego serca, to po prostu muszę sobie zapisywać, że na śniadanie będzie to, to i to.
Więc tak. Mhm.
Planować, planowanie jest ważne.
No planowanie jest bardzo ważne.
Że nie tylko lista zakupów, ale również planowanie, prawda?
Tak. Mhm. Ale planowanie tak naprawdę możesz zrobić trochę, wiesz, tak naprawdę błyskawicznie otwierając lodówkę, bo dobrą też koncepcją jest układanie produktów grupami, czyli na przykład nabiał, porządek w lodówce, dlatego że w lodówce z reguły niestety mamy za dużo produktów, w związku z powyższym na przykład 3 otwarte sery leżą nam gdzieś za jakimiś jajkami, i garnkiem, w związku z czym kupujemy czwarty, potem to wszystko leci do śmietnika.
Mhm. Mhm.
Więc jeżeli mamy pogrupowane rzeczy i mamy porządek w lodówce i dokładnie widzimy, co mamy, to wtedy z automatu też jesteśmy w stanie sobie zrobić jakiś szybki plan
Mhm. I wyrzucamy mniej.
i wyrzucamy mniej. Tak.
Lista zakupów, planowanie posiłków, porządek w lodówce, a jakość jedzenia, które kupujemy, ma znaczenie?
Mhm. No ogromne. Tak, to im kupujemy wyższej jakości jedzenie, tym dłużej ono będzie z nami. W dzisiejszych czasach te produkty, jeżeli chodzi o chleb i przetwory, nazwijmy to, chlebopodobne, no to tak naprawdę są to rzeczy, które po jednym czy dwóch dniach już nie nadają się raczej do spożycia.
Mhm.
Jeżeli, jak wiesz, najlepiej kupujemy dobrej jakości chleb, to wtedy on może nam służyć i z tydzień i będzie doskonały.
Mhm. No tak, no bo jak zapłacimy 12 ziko za bochenek, no to przecież ja tego nie wyrzucę. Ja to przerobię na grzanki, potem dołożę do zupy, zrobię z tego chipsy, to w życiu nie wyrzucę 12 zł do kosza.
Mhm.
Z wędliną też tak jest, że jeśli kupimy szynkę czy kiełbasę, która ma dużo mięsa, to ona najwyżej nam wyschnie, prawda?
Mhm.
I wtedy pokroimy ją w cieniutkie plasterki, zużyjemy do bigosu, do jajecznicy, albo po prostu ukroimy kawałek sera i do kieliszka wina będzie jak salami.
Zgadza się. Ale ważne jest to, jak przechowujemy też produkty. Czyli jeżeli przechowujemy je w foliach, no to szybciej się psują.
Szybciej się psują. Polacy marnują bardzo dużo żywności, 9 milionów ton, co daje 235 kg statystycznie na osobę rocznie.
Szybko to przeliczyłaś.
Mam te dane w głowie, bo one są wstrząsające.
Gratuluję.
I wiesz, co jest na pierwszym miejscu, jak pytają nas, dlaczego wyrzucamy? Bo nie umiemy czytać
Dat.
dat przydatności do spożycia. I teraz, no właśnie, a co, mamy się nie przejmować?
Albo za bardzo się nimi przejmujemy. No pewnie, że nie.
Czemu nie?
Bo większość produktów tak naprawdę, które są po tej dacie, nadają się do spożycia.
No ale poczekaj, poczekaj, bo są dwa rodzaje dat przydatności do spożycia, tak? Poczekaj, bo ja teraz to odsunę, żeby Ci tutaj zaprezentować. Poproszę teraz tę deskę.
Ja mam nóż.
Tak. I teraz. Pierwsza to jest termin.
Tak.
To jest taki termin, tak jak Terminator.
Tak.
Ma to nam się skojarzyć.
Z tym nożem to bardzo mówisz stanowczo, dosadnie.
I uwaga, to jest data i to się nazywa termin przydatności do spożycia. Należy spożyć do.
Tak.
I tu jest ten termin i tu już nie można spożyć.
Tak.
I to dotyczy produktów, które są właśnie nabiałowe, które są wędliniarskie, które mają w sobie dużo wody i tam mogą rozwinąć się bakterie.
Mhm.
I ja oczywiście wiem, co ty powiesz, że tego następnego dnia to byś zjadł,
Oczywiście.
ale jakbyś sprawdził, czy tam nie ma tych bakterii.
Nos. Język.
Nosem, językiem.
Z reguły produkty, które są Już nie nadające się do spożycia mają wypukłe wieczko, więc tak naprawdę to jest okej i dlatego mówię z reguły, nie czepiaj się.
O, nie zawsze, bo to jest kefir i to jest naturalne w kefirze.
Ty przed chwilą mówiłaś, że masz produkty wędlinarskie, postawiłaś kefir.
Dobra, <laughs> 1-1.
<laughs> Więc jeżeli bierzemy jogurt, to tak naprawdę możemy zerknąć sobie na niego. Jeżeli ma wypukłe wieczko, no to tak naprawdę to jest coś, co powinno wzbudzić naszą czujność.
Mhm.
Ale otwierając jogurt, wąchając go i próbując finalnie, jeżeli nie mamy stuprocentowej pewności, nie musimy jeść go pół, żeby się dowiedzieć, żeby poczuć, że nie nadaje, że jest zepsuty.
Mhm. Że jest w porządku. Mhm.
Więc tak na dobrą sprawę jogurt to są kultury bakterii, które tam sobie działają i one spokojnie tydzień po tym terminie, który mają na opakowaniu, gwarantuję wszystkim, jeżeli jest dobrej jakości jogurt, będzie idealny do spożycia.
Ale po tym terminie zżerasz ten jogurt na swoją własną odpowiedzialność, a nie na odpowiedzialność producenta, który widnieje na opakowaniu, tak?
Tak. To prawda. Mhm.
To prawda, czyli tu się zgadzamy. I teraz uwaga.
Zgadzamy się.
Jest jeszcze druga data przydatności do spożycia, która się nazywa data minimalnej trwałości. To jest takiej minimalnej trwałości. I to się nazywa należy spożyć przed. Tak jakbyś szedł i taką bielanką był i tak sypał.
Mhm.
Przed, przed. I to jest wtedy rzeczywiście płynna data, bo zobacz, ona jest na takich suchych produktach, to oczywiście o tym wiesz. Tutaj jest napisane, najlepiej spożyć przed i sypiesz, prawda?
Mhm.
I po tym terminie co robimy? Otwieramy, wąchamy, patrzymy, czy tam się nic nie rusza, czy tam nic nie kiełkuje, czy tam grzybek nie wyrasta.
Mhm.
I jak wszystko jest w porządku, możemy to zjeść. Ja bym powiedziała, że nawet kilka lat po tej dacie należy spożyć przed.
Absolutnie. No pewnie, że tak. Jeżeli to dobrze zabezpieczysz i to jest w słoikach, które chronią przed chociażby, nie wiem, molami, ale tak naprawdę nie masz tutaj dostępu tlenu, ten produkt ani nie wysycha za bardzo, ani spowalniasz, to brzydko brzmi, ale no, jełczenie produktu, bo tak naprawdę produkty suche z reguły już nie nadają się do spożycia, jak są zjełczałe i po prostu no, nieładnie pachną.
Mhm.
Więc to jest też bardzo istotna rzecz, żeby te produkty przechowywać najlepiej jak się da, czyli zamknięte właśnie tak, żeby czy ich aromat nie uciekał, czy żeby one nie chłonęły wilgotności różnych owadków i innych ciekawostek.
Mhm. Się nic nie dostało też. <laughs> Jasne. I właśnie ta data minimalnej trwałości, czyli należy spożyć przed, dotyczy produktów przede wszystkim sypkich.
Mhm.
I ja mam tutaj, zobacz, Taką oto mieszaneczkę, bo mi zostało garstkę tu, garstkę tam, tu jest trochę soczewicy, trochę fasoli.
Tak.
Możemy dokładnie tutaj pokazać, co tu jest.
Chcesz policzyć? Dobra, jesteś w liczeniu, już wiemy wszyscy.
Nie, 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 ja nie jestem kopciuszkiem, ja jestem starą macochą, <laughs> mój drogi.
Czyli ja będę dzisiaj kopciuszkiem.
<laughs> No właśnie. I widzisz, tu są różne rodzaje soczewicy.
Dobrze, mam błękitny blender.
No wiesz, czasem jest tak, że ci się wysypie w tych szufladach w kuchni i co robimy?
Tak. Mhm.
Wywalamy. Wywalać czy nie?
No co ty, nigdy w życiu.
Co z tym można zrobić? Poza tym, że można kurom dawać.
No można kurom, szczególnie w bloku w Warszawie, ale tutaj bardzo jest prosta rzecz, czyli z takich wszystkich pozostałości, resztek, końcówek produktów no, roślin strączkowych, to są jakby forma tak naprawdę wykorzystania jest bardzo różna, bo po pierwsze możesz zrobić z tego ala dal, czyli ugotować z tego takie danie doprawione chociażby właśnie na hinduski sposób, ale możesz z tego zrobić też bardzo pyszny hummus, czyli po prostu wrzucić to wszystko, rozgotować, zblendować, dodać fajne składniki, dobrą oliwę albo olej, doprawić to i masz przepyszną pastę na kanapki, tudzież part.
No. Strączkowych, tak. Mhm. No widzisz, no to ja tak przypuszczałam, że ty tak powiesz, dlatego ja tutaj już mam tę oto mieszankę ugotowaną.
O! No i proszę bardzo.
Powiem ci, nie wygląda to dobrze. Chodź tu, Oskar, pokaż. Albo może lepiej nie pokazuj. Idea zero waste jest ideą zero waste, ale czasem jest dosyć ciężko, no ale zmierzmy się z tym tematem. Tak to wygląda, proszę Państwa, po ugotowaniu.
Dobrze, że to ja dzisiaj gotuję, a ty jesz.
Przepięknie w słoiczku, a tu, że tak powiem, klopsik.
No klopsik, no bo fasolka tutaj oddała troszeczkę kolorytu, ale to jakby absolutnie się tym nie przejmujemy.
Ale antocyjany tutaj są rzeczywiście, które są bardzo intensywne i są przeciwutleniaczami i chronią nas przed nowotworami, także co z tym możemy zrobić?
O!
To jest po prostu, to jest ugotowane w wodzie, nie ma nic, żadnych przypraw. Co dodajemy?
No i bardzo dobrze. Ważne jest to, żeby dodawać tutaj tyle wody tylko i wyłącznie, żeby ona się zredukowała praktycznie do zera. Możemy to ugotować. No chodzi o to, żeby tak naprawdę te produkty były miękkie, więc zawsze sprawdzamy. One mogą być śmiało nawet rozgotowane. Zawsze sprawdzamy te najbardziej twarde, czy już się nadają do spożycia i wtedy zdejmujemy z gazu.
Strączkowe potrzebują dosyć dużo, prawda? Zwłaszcza fasola. Ile godzina?
No potrzebuje, tak, zależy jaka. To bardzo zależy jaka, zależy jak jest, w jakim jest stanie, czy jest bardzo wysuszona, bo też są bardzo różne etapy, że tak powiem, wysuszenia tej fasoli, ale próbowanie tego produktu jest najlepszym rozwiązaniem.
Mhm. Mhm. I co można zrobić z tym czymś w tym przepięknym garnuszku? Słuchaj, to jest emalia prawdziwa. Silesia Rybnik. W Polsce takie rzeczy się jeszcze produkuje. Nie oddaje smaku, zapachu potraw, nie ubrudzi się tym czarnym czymś.
No i brawo, bardzo ładne, podoba mi się.
Bardzo fajna rzecz. Takie garnuszki jak u mojej babci.
Lubię takie. Będą w raju już niedługo.
Co z tym robimy? Z tym środkiem niezbyt ładnym.
Moja droga, Nie, no dobrze, no może to nie jest najbardziej apetyczne, ale to tym bardziej dla mnie jako dla kuchmistrza jest to dodatkowa tutaj jakby zachęta do tego, żeby się, wiesz, popisać, bo sceptycznie można do tego podejść, ale
Ja bym dodała do tego cukier i bitą śmietanę. Co ty na to?
no dobrze, ale ty jesz. <laughs> My patrzymy i będziemy <laughs> oceniać, ile dasz, ile łyżek wytrzymasz.
Słuchaj, no jakbyś mi dobrze zapłacił, to myślę, że wytrzymam. No.
Kto robimy zrzutę jakąś?
Dobra, ale poważnie.
Dobrze, więc tak.
No.
Do tego dodamy tak. Ważne jest to, żeby dodać do tego dobry olej. Zrobimy coś z tego.
Proszę.
Dziękuję pięknie. Zrobimy z tego coś a la hummus, czyli
Mów, ile mam lać.
na razie nie za dużo, będziemy potem dodawać w trakcie blendowania jeszcze.
Dobrze.
Ważne jest, żeby dodać trochę na początek, żeby te ostrza ładniej nam w tych produktach, jak to się mówi, nieładnie gastronomicznie, tak, funkcjonowały.
Hulały. Sól.
Soli, dawaj wszystko, tam mało masz tej soli, dawaj. O, bo to nie było solone wszystko, więc tak, do tego jeszcze damy trochę cynamonu, trochę kuminu.
Dobra. Cynamon mam.
No to poproszę.
Taką szczyptę sporą.
Nie, dawaj jeszcze ze dwie.
Jeszcze?
Tak, no takie maciupkie te szczypciki dajesz tutaj, więc...
No ale to nie są jabłka, nie pomyliłeś się.
Ale to będzie pani zadowolona.
Kumin.
Tak, poproszę.
Och, to pachnie taką...
Dobra, no i jeszcze tak, o, bomba, dobra.
Co dalej?
No i dodamy do tego, ponieważ do tradycyjnego humusu dodaje się pastę tahini, która jest z sezamu, prażonego albo nieprażonego, a my, żeby trochę w ten smak pójść, dodamy i przy okazji jakby też wzbogacić wartości tutaj odżywcze tej pasty, dodamy jeszcze pestki dyni, możesz takie dwie duże garści tutaj śmiało sypnąć.
No. Sezamu. Mhm. Dobra. Pestki dyni są...
Zostawiamy jeszcze trochę na posypkę na wierzchu.
Dobra.
No i super. O, pięknie to zrobiłaś.
Słuchaj, pestki dyni są bardzo dobre na prostatę, w związku z tym będę miała zdrową prostatę dzięki tobie.
No. To weź jeszcze ze dwie sypnij.
<laughs> Dobrze.
Dobra.
Dobra.
No to lecimy w takim razie i co? Aha, no i imbir, tak mój ukochany.
O, imbir, poczekaj.
Jakże?
Mam tu taki kawałek. To wiesz co, może ja obiorę, a tutaj mam jeszcze...
Dobrze, daj zero waste. Nie, nie trzeba go obierać, to jest ekologiczny imbir.
Jak to nie trzeba obierać?
Nie trzeba obierać.
No co ty?
W ogóle nie trzeba obierać imbiru tak naprawdę, a szczególnie jak jest ekologiczny, to już absolutnie jest to w ogóle zbędne. Tak samo jak obieranie maślana.
Aha. Dobrze, czyli go po prostu pokroisz?
Nie, zrobię jeszcze fajniej. O. I teraz na małym oczku.
A czosnek obierasz, czy też nie?
Czosnek ubieram.
A banany jesz ze skórą, czy bez skóry?
Uwielbiam i arbuzy też, ze skórą.
Tak od razu, tak za jednym hapsem.
No <laughs> oczywiście.
Dobra. Czosnek to jest dobry pomysł, tak?
Czosnek bardzo dobry pomysł. Tylko nie cały ząbek, chyba tak damy troszeczkę mniej.
Mój drogi, to jest ząb wieloryba. Zobacz, jaki to jest czosnek.
No właśnie widzę, dlatego od razu się zabezpieczyłem, żebyś tutaj już nie rzucała go w całości do środka.
Jezu, jeszcze go ciężko bardzo obrać.
Dobra.
To jest czosnek wstydliwy, ponieważ nie da się obierać.
No to trzeba, dobrze jest go wcześniej delikatnie na
Tak.
nożem. O.
Tak, tylko że wiesz, to się robi jak się stoi, a jak się siedzi, to tak ciężko. Pół?
Max. Ja odrobinę tylko go dodam tutaj.
No i starczy.
A z tych farfocli zaparzymy jeszcze herbatę babci Gieni.
Ale ja tak robię, ty się śmiejesz, a ja to dodaję do koszyczka i wykorzystuję.
Naprawdę? Ale z czosnkiem?
A poza tym, jak jest jeszcze więcej zostaje mi takich pozostałości, bo czasami na przykład ten imbir jest bardzo świeży, a czasami jest starszy, ale zobacz, co tu się dzieje, patrz.
Mhm.
Bierzesz to sobie tak w rękę i zobacz, ile soku jeszcze tutaj z tego wychodzi.
Mhm. Wszystko wyciśnie. Kurde, ty z Poznania chyba jesteś.
<laughs> To nie Poznań, to szacunek do produktów.
Mój mąż jest z Poznania i zawsze opowiada mi dowcip, że poznaniacy to są Szkoci wypędzeni ze Szkocji za skąpstwo.
Widzisz? Też tak słyszałem. Dobra, uwaga, teraz będzie głośno. To jest też bardzo ważne, bo tutaj bardzo dużo rzeczy zostaje na tarce zawsze. Trzeba je porządnie tutaj pierdyknąć za przeproszeniem i teraz
Trzeba uważać, żeby nie wrzucić w ramach zero waste również tarki do środka, <clears throat> żeby się nie zmarnowało.
no, będziemy się starać. Dobra. I teraz troszeczkę jeszcze to przesiekamy. No i dobra. I teraz już nie będziemy musieli tak jakoś super długo blendować.
Dobra.
Ważne jest, żeby to zrobić, dlatego że ten imbir ma taką włosowatą konsystencję, w związku z czym bardzo często właśnie jak się go wrzuca w kawałkach, to się to wszystko wokół ostrzy. Bardzo dziękuję serdecznie. Dobra, odpalam.
To trochę trzeba popracować, nie? No to tak się od razu
Trochę trzeba popracować, troszkę najpierw tutaj od góry tak żeby to rozdrobić, a potem dopiero... O, bardzo Ci dziękuję serdecznie. To już ładniej wygląda. Możecie mi wierzyć na słowo.
wygląda lepiej. <laughs> Może trochę oleju?
Wiesz co, na razie chyba nie trzeba.
Nie?
Dobra.
Dobra. I teraz co? Talerzyk?
Talerzyk, tak, poproszę.
Lecę.
I pietruszeczkę jakąś jak masz, to też będę bardzo wdzięczny. A taki płaski, w sensie gładki. O! Piękny. Dobra. I teraz z tej oto czarnej.
Masz nawet 3 łyżki przyniosłam.
Dziękuję, ale tyle nie potrzebuję. Ale doceniam to.
Pietruszka.
Poproszę odrobinę.
Pokroić?
Nie, absolutnie.
Nie?
Wręcz przeciwnie. <laughs> Rozłożyć.
Dobra.
I teraz zobacz, bierzesz sobie. To jest taki stary, oldschoolowy system robiony przez szefów kuchni, zwane kanelki.
Okej.
I teraz to Ci pozwala na to, żeby z rzeczy, które nie wyglądają najpiękniej, ułożyć takie piękne, zgrabne hops.
Nie, słuchaj, wygląda to całkiem nieźle. Naprawdę martwiłam się o tę kupę szczęścia.
No widzisz? No zobaczymy, jak Ci będzie smakowało.
No.
Mogę coś jeszcze do tego przenieść, na przykład jakiegoś homara.
Poprosimy.
<laughs> Homar raz.
My.
No. A jeszcze tutaj miałeś ten.
Tak, ja o tym wszystkim pamiętam, poczekaj.
O, no i to jest właśnie.
I tutaj właśnie widzisz, o to chodzi, żeby z takich rzeczy zrobić troszeczkę magii. Oczywiście.
I cukrem pudrem.
Będzie. Możemy tutaj zrobić o tak. Trzeba. No jak ja mam to zrobić na siedząco? No dobrze.
A, człowieku.
Ciak.
I co? Tak jak w tym, w Nowym Jorku?
Proszę bardzo. Pięknie. Zero waste. To ja, ty rzucasz, a ja zbieram.
O kurde, niestety się odbija. Dobra. Jest bosko. Mogę to zjeść już?
Pięknie, nie. Dobra, poproszę jeszcze ten kumin na sekundkę tutaj.
Matko.
<clears throat> I tam można się tak bawić w nieskończoność, więc ja wiem, że ty jesteś już głodna, także już ci nie...
Nie, chcę po prostu spróbować.
Proszę bardzo, i teraz już możesz.
Matko. O. I proszę Państwa. To taki hummus z różnych starych, leżących gdzieś tam na dnie szuflady warzyw strączkowych. Wygląda po prostu jak z najlepszej restauracji. Kurczę, to chyba rzeczywiście jesteś szefem kuchni. Masz coś do zjedzenia?
Ja?
No a jak? Przecież podzielę się z tobą.
Ja już oblizywałem palce w międzyczasie.
Naprawdę to jest fajne. Nie, naprawdę dobra.
Mhm. Oglądajcie kanał EkoBosacka, lajkujcie, subskrybujcie i żywności nie marnujcie. Buźka.